Cześć, w tym odcinku dotyczącym światłowodów pokażę Wam tak zwany łącznik lub tak zwany coupler z angielskiego wtyków SC, na wtyki SC, czyli łączenia dwóch przewodów światłowodowych. Tu jest wtyk SC, tu jest wtyk SC, tu macie tak zwany duplex SC, czyli transmisja, wysyłanie i odbieranie. Tutaj macie w jednym kierunku. Tutaj macie w dwóch kierunkach i tak wygląda. W środku jest ceramiczny, są najlepsze ceramiczne. Po drugie, one też potrafią być konwerterami, czyli z jednej strony mogą mieć na przykład wtyk SC, a z drugiej mogą mieć wtyk LC. Więcej na temat wtyków dowiecie się na mojej liście, na playliście sieci komputerowe w praktyce dla każdego i tam się dowiecie więcej o wtykach światłowodowych. No i dobra, tak wygląda ten coupler. Tutaj są zabezpieczenia, żeby kurz się nie dostawał. Zdejmę te zabezpieczenia z dwóch stron. Tutaj są specjalne blaszki do montowania w patch panelu. Tutaj zabezpieczenia też przeciwkurzowe. I teraz pokażę Wam, w jaki sposób się łączy. Więc tutaj macie charakterystyczny taki wtyk i to już jest podłączenie światłowodu jednego. I tutaj znowu charakterystycznie nie da się inaczej podłączyć, bo tutaj z drugiej strony nie ma tego, tu jest wejście. Więc widzicie, i włączam. I w ten sposób mam podłączony ze sobą kabel światłowodowy przewód. I teraz tak, jeżeli chcę wyjąć, to wystarczy wyciągnąć. Teraz mógłbym podłączyć na przykład, wyobraźmy sobie, tu jest zwykła wtyczka SC, duplex, bez przewodu. Z jednej strony podłączę ją, widzicie, znowu są tutaj charakterystyczne takie wypustki i tu podłączam, a tutaj podłączam sobie tak. I w ten sposób mam podłączone tak światłowody. Tu biegnie jeden, na przykład wysyłający i odbierający. Więc w ten sposób łączy się przewody światłowodowe. To chciałem Wam pokazać w tym krótkim wideo. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.